Witajcie, witajcie serdecznie. Z tej strony Hunter, witam w kolejnym odcineczku. Mam dla Was nieco garść informacji. Zapewne niektórzy z Was już się szybciej o tym dowiedzieli, ale ode mnie oczywiście musi być też jakoś skromnie powiedziane, pokazane. Otóż czeka nas niebawem aktualizacja, w której będziemy mieli garść fajnych kamuflaży, na przykład dla Mausa, który będzie można zdobyć bodajże w marcu. Wiele ciekawych innych maszyn dostanie też swoje jakże piękne łatki kamuflaży, które poprawią wizerunek i sprawią, że gra nie będzie tak szara jak <laughs> do tej pory, bo na tym polega właśnie aktualizowanie gry, żeby ją... Wraz z aktualizacją zbliża się wielkimi krokami nowa linia włoskich czołgów. Nowa linia włoskich czołgów. Tak. I jest akurat na tą chwilę ujawniony 10. tier, ale no niestety reszta jest pod znakiem zapytania. No wszystko będzie wiadome w następnej aktualizacji 10.7. To jest akurat za nami. Nie chcę tam spamować o tym za wiele, ale to tyle. Następny krok, jaki dzisiaj chciałem też się zabawić, spróbować może szczęścia, nie wiem, może akurat mi się dzisiaj powiedzie, może zdobędę czołg 8 poziomu, tutaj Charlemagne za grosze, jak to inni tutaj na YouTubie sobie oglądam, tak, i pierwsze losowanie i ktoś ma szczęście i się trafia ta maszyna. To tak ciekawe, bardzo ciekawe, bo to jest 0,15%, zobaczcie, żeby wylosować ten oto, no dość fajny brytyjską premkę.
Here I come.
Zobaczymy, może akurat będzie miał szczęście dzisiaj. O, bardzo prawdopodobne, że nie, ale zobaczę sobie. Oczywiście tym, co za 50 golda, czy za niewiele większą sumę wylosowali ten czołg, to gratuluję, nie? Ale ja nie będę się zbytnio pienił.
No to jest na przykład fajne. No ja może z 500 golda wydam. Jak się tutaj może... Albo spróbuję zlikwidować tutaj te niepotrzebne nagrody, to wtedy będzie większa szansa, żeby trafić. Czy wy to widzicie?
Kurwa, no nie. O ja pierdolę! No po prostu kurwa, no nie!
Wow!
Boże, czy ty to widzisz?
Ale mnie teraz zacięło. No to jestem naprawdę grubo na plusie. Jestem naprawdę grubo na plusie. Po prostu wow. Jestem pod wrażeniem.
I bardzo, kurwa, dobrze.
Ale zobaczę, co by było dalej. No. <laughs> Tutaj polecę. Ale aż mi się ciepło zrobiło. No dobra, to jeszcze w gratisie. Okej, dobrze, to już Wargaming. Ja dziękuję. <laughs> Naprawdę jestem w szoku, słuchajcie. Ja jestem naprawdę w szoku. Tak. Brytola. Ja chciałem ten czołg mieć. Za 135 golda. 135 golda. I co, jak ja bym chciał go teraz? Nie, to by było szkoda. Ale słuchajcie, za 135 golda. Dobra, no. <laughs> Lecimy z materiałem dalej. Co chciałem wam powiedzieć, że na pewno opłaca się, na pewno widzicie tutaj następne losowanie, w którym można zdobyć jakieś fajne kamuflaże, pojemniki personalizacji, oczywiście tutaj z dodatkiem, co jest w środku, widzicie, można zrobić sobie, odkryć tutaj ciekawe takie dodatki do naszych pięknych czołgów, pojemnik z awatarem i pojemnik z akcesorium. No tutaj można sobie upiększyć wnętrze garażu. Ale dobra, no to tam nie wiem, co tutaj by się trafiło, może. O, proszę bardzo, akurat super, chciałem to. To mi się przyda. Ale dobra, to tak poważniej. Teraz wracając do ofert tutaj. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale dla mnie to tutaj te trzy pojazdy, których nie mam, wraz z tym Su-75, który ma naprawdę fajnego kopa z tego działa, na tierze trzecim. Polecam, jak za 12 zł, słuchajcie, to nie jest jakiś tam Bóg wie pieniążek, ale tymi trzema czołgami można się wtedy bardzo fajnie, że tak powiem, pocieszyć. A jeżeli Wam się nie spodoba, no to zawsze możecie je sprzedać. W końcu to są czołgi specjalne, zawsze będziecie mieli tam chyba 350 golda, także słuchajcie, nawet jeżeli tego, to Wam się to opłaca, bo zobaczcie, co dostajecie. Co dostajecie w zestawie. Tak? Także tutaj już zobaczcie, dostajecie w zestawie 3 czołgi. Fajne, no mówię, to do takiego chilloutu, tak, pobawić, pojeździć sobie, postrzelać. Zobaczcie, dostajecie tutaj jeszcze 10 doładowań PD załogi, wolnych PD, bojowego, skrawki. Wszystko to się zbiera do jednej kupy. Zobaczcie, macie 3 miejsca na wolne na jakieś tam czołgi, które może akurat potrzebujecie. No, także ja to sobie zakupiłem, bo ich akurat nie miałem, a na pewno mi się przydadzą. Polubię sobie takimi pograć i pobawić się. No, a tak, jeżeli chodzi o zbiórkę z sezonu tutaj trzeciego ruchu oporu, no to widzicie, to u mnie to tak to wygląda. Silencer jest naprawdę fajnym czołgiem, co mi się też podoba, tylko że to jest taki, kurczę, przekształcony Charioter. Tak. Swindler. Swindler mi się tutaj robi. Też jest dość ciekawy. Może uda mi się dojechać tutaj do tego czołgu, ale zobaczymy. Bo jednak tutaj no jeszcze sporo by trzeba było wydać naprawdę, żeby go wymaksować. Nie wiem, czy mi się będzie to... Czy będę w stanie, a powiem tak, ale dobra. Wracając do ofert. Subskrypcja na 45 zł, no to sobie możecie policzyć 2,5 tysiąca golda i coś może się akurat trafić ciekawego z tych skrzyń, no to będziecie mieli szczęście, no to zawsze zostaje te 2,5 tysiąca golda, no to można powiedzieć, że albo będziecie mieć zysk z tego, albo będziecie stratni, no w skrócie. Co? Tutaj łowcy chwały. Gisor dwustrzałowy, fajny, fajny, fajny niszczyciel. I świr, ja to nazywam swir, <laughs> świr. Plus jeszcze no skrawki, no tutaj nie wiem, za 120 zł to ja bym sobie poczekał, bo to raczej nie dzisiaj, nie dzisiaj, nie teraz.
<laughs> Losowanie trzech skrzyń. 3, 3, 10, 15. Tutaj to nie, to sobie bym darował. Nie, to sobie bym darował. Natomiast tutaj walizki z wyprawą, no 1500 za 45 to jest mało, bo za 1500 golda za 45 zł, no słuchajcie, tutaj to jest troszeczkę słabe. Ale no możecie trafić tutaj właśnie, co jest w środku, widzicie, możecie trafić, kurde, wyprawa na Awesome, wtedy zdobywacie dwie, tylko że to jest no żmudne, bo kupować, no, jak widzicie, 45 zł, tak, za 1500 golda tutaj to tak lepiej osobno kupić golda, załóżmy, o, tam jest za 23 zł na stronie i ma się 2,5 tysiąca, także plus skrawki jeszcze dodatkowo. I co dalej? No tutaj z tych po 10 tysięcy golda, które się opłaca. Z tych tutaj na pewno ta TS5 jest fajna. Polecam Wam jak najbardziej. Tankenstein też oczywiście jest to taki mutant, no, czołg zbudowany z wielu innych, jak to wiadomo, z filmu Frankensteina. Tutaj jeżeli chodzi o tych najeźdźców, no, zwiadowców, Baraskułę to wiadomo, Barasek ma swój urok, bardzo fajny czołg, zwinny, dobrze się nim spotuje. No, M41D też wiadomo, ma też swoje plusy, minusy, tak samo jak i Barasek, no to są fajne czołgi i to za te 10 tysięcy golda ja uważam, że można by było to jakoś to tam podzielić i kupić może osobno w którymś czasie, można kupić, znaczy się M41D można kupić taniej. Tak, więc z tą ofertą ja bym się wstrzymał, chociaż macie tutaj mnożniki, komuś jest potrzebne akurat, żeby zdobyć expa, w kamuflaże macie, zobaczcie, no to też do ładowania na kredyty i expo i tak dalej. No jak za 10 tysięcy, no to tak rehabilituje się, nie? Ale to tam ja bym wolał poczekać. No i co dalej? I co dalej? No słuchajcie, tutaj z tą kolekcją pojemników to darujcie sobie tą akcję. Szkoda golda. Próbowałem. Nie wyszło. I no tutaj z masywnym pojemnikiem To kusi tutaj, ale no naprawdę, to, że zaoszczędziłem sobie na zakupie akurat tego brytyjskiego Charlemagne za 135 golda, <laughs> to nie znaczy, że będę może wydawał tutaj Bóg wie jakie kokosy na paczuszki. Ale jak już jesteśmy przy odcineczku, to podtrzymajmy tradycję, zagrajmy. Może akurat coś wpadnie. Albo i nie wpadnie. <laughs> No, to tam nie będę już, bo to by się 1000 zwrócił. Ale może akurat przy okazji tam się za jakiś czas coś się tam trafi. No dobra, no słuchajcie, no to tak w wielkim skrócie. Też nie mogę się akurat doczekać tej aktualizacji. Tej aktualizacji nie mogę się doczekać. No i co? I myślę, że będziemy na łączach. Pamiętajcie o lajku, o subie, bo to bardzo mi pomoże. A im więcej subskrypcji, tym wiadomo, kanał będzie się rozwijał. I jak to się mówi, bądźcie na fali, stay tuned. I do następnego. Trzymajcie się. Na razie, cześć.